Siemanko, witam Was w kolejnej piwnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się grą Don't Starve. Znaczy z piwkiem, ale bez recenzji piwka, ale może o tym później, bądź wcale. Gra opowiada tak jakby historię, można powiedzieć, aczkolwiek ona jest tak opowiadana, jakby wcale nie była opowiadana, bo fabuły tutaj jest nie za dużo. A mianowicie opowiada o wynalazcy, który w pewien dziwny sposób został zmotywowany do stworzenia maszyny, która przeniosła go do pewnego świata, wrogiego świata, znaczy wrogo nastawionego dla swoich przybyszów, gdzie dzieją się dziwne rzeczy i gdzie musimy przeżyć po prostu. A gra tak naprawdę jest o efektywnym chodzeniu, a przy tym nieumieraniu, próbie nieumierania, bo do zaspokojenia mamy trzy statystyki zobrazowane tutaj w lewym rogu, <clears throat> w waszym prawym rogu, jeżeli się nie mylę. Mamy tak, głód, mamy zdrowie i mamy psychikę, bądź też obłęd, zależy jak to nazwać. I musimy po prostu zadbać, żeby te statystyki nie spadły do zera. Dlaczego wspomniałem o tym, że jest to gra o efektywnym chodzeniu? Między innymi dlatego, że nie wszyscy to na początku będą wiedzieli, wy już oczywiście tak i ja też o tym wiedziałem, jak zaczynałem, bo trochę tam posłuchałem wcześniej, bo gra jest dość stara mimo wszystko. Dlatego, że mamy pory roku. W podstawowej wersji, jeżeli się nie mylę, są tylko dwie, ale w dodatkach są już prowadzone następne. I co? No i słyszałem, że trzeba się przygotować, bo przyjdzie zima i będzie ciężko z jedzeniem. Ja do zimy widziałem zimę tylko dwukrotnie. Tak naprawdę już do gry mam ponad 20 podejść. To łącznie tworzy 200 dni gry, 200 dni w grze, tych growych dni. I no, na początku pomyślałem sobie, no dobra, przyjdzie zima, będzie ciężko, więc no, don't starve, czyli nie umrzyj z głodu, czyli robimy zapasy. No oczywiście na początku nie wychodziło mi to, ale wiedziałem, że taki ma być ogólny cel. Więc już kiedy się nauczyłem, już za tym tak powyżej 10. podejścia już wiedziałem, dobra, już mniej więcej czaję, idziemy teraz, robimy zapasy.
No i wszystko byłoby fajnie, zrobicie zapasy i przetrzymamy zimę. No teoretycznie, bo nasze jedzenie gnije. Także też nie do końca długo wytrzyma. Są jedzenia, które gniją szybciej, są jedzenia, które gniją wolniej. Są rzeczy, które możemy na przykład przetworzyć w pewien sposób i <clears throat> będą na przykład wytrzymywały, będą dłużej trwały, będą dłużej świeże, ale będą na przykład dawały, może nie. I będą przy okazji na przykład dawały, lepiej nas odżywiały. Ale są rzeczy, które po załóżmy ugotowaniu będą nas lepiej odżywiały, ale będą mniej trwałe. Więc trzeba wiedzieć co, kiedy, z czego skorzystać, z czego nie, jakie potrawy może zrobić. Także jest tego kombinowania sporo. <clears throat> A poza tym, że robię sobie zapasy i to była moja <laughs> ostatnia ze śmierci właśnie przed recenzją. Taka trochę denerwująca, no ale co? Poza tym, że robisz te zapasy i ta zima przyjdzie i miałem już całkiem fajną osadę. Już miałem naprawdę, miałem dwie skrzynki pełne królików, miałem jedną skrzynkę z takim jedzeniem różnym, z potrawami różnymi, ale za pierwszym razem spotkałem zimę, jak wszedłem w tryb fabularny, czyli a nie będę mówił, nie będę wam zdradzał, bo każdy może sobie jakoś to zobaczyć, jeżeli by się decydował mimo wszystko. To jak za drugim, ostatnim razem właśnie dopiero sam doszedłem do miejsca, gdzie się zima pojawiła. No i nie wiedziałem, kiedy ona się pojawi, bo nie wiedziałem, jak dużo dni w grze musi upłynąć za tym, zanim zima się pojawi i czy zawsze jest to w miarę ten sam czas, czy może coś się zapowiada, może coś się wydarzy. No, teoretycznie zapowiada coś. Też nie będę jeszcze może mówił, bo gra jest o odkrywaniu wszystkich małych niuansów, także nie będę tutaj za dużo mówił, ale no zima przyszła, troszkę mnie zaskoczyła, no ale powiedzmy nie bardzo, ale brakowało mi jednego ważnego składnika. A mianowicie nie miałem z czego zrobić ciepłej odzieży. No dobra, no da się to teoretycznie obejść, bo możemy korzystać ze źródeł ognia i się ogrzewać po prostu. No ale poszedłem po ten składnik do stworzenia odzieży.
No i niestety wtedy mnie zaciukali. <laughs> Także niestety zima jest moim przekleństwem i jakoś nie mogę do niej dojść. Aczkolwiek już dojdę, to już kaplica, bo za pierwszym razem, kiedy w ogóle, to już w ogóle zamarzłem. Także słabo. Znaczy za drugim razem no teoretycznie też zamarzłem, bo jest mechanizm, który was wskrzesza. Ale po wskrzeszeniu jesteśmy bez żadnego ekwipunku i zanim zdążyłem zdobyć jakiś ekwipunek, no to wtedy zamarzłem. Także teoretycznie dwa razy zamarzłem, ale raz to jest tak naprawdę, no zabili mnie, byłem nieuważny. No także jest ciekawie. Ogólnie gra ma fajny klimat i można w niej znaleźć dziwne rzeczy. Dziwne rzeczy jak na przykład, jak ktoś czytał z Was Pratchetta, czyli Świat Dysku, to tam pojawia się w niektórych książkach taki kufer z nóżkami i z zębami. I tutaj też coś takiego można znaleźć. Może nie identycznie wizualnie, bo tamten kufer niby był kanciasty, ten jest bardziej okrągły, taki trochę jak chodzący garnek, coś takiego, ale jest coś takiego. Możemy znaleźć jakieś krasnale, takie statuetki krasnali, których nie wiem o co znaczą. Możemy znaleźć jakąś coś w rodzaju katarynki, takiego pudełka z taką korbką. Też nie wiem co ono robi. Oczywiście, gdyby ktoś chciał, może sobie wszystko zobaczyć na wiki. Jest wiki polska, wiki zagraniczna, angielska. Także dostęp do wiedzy jest. Jest tych informacji dużo, aczkolwiek dużo frajdy mimo wszystko daje poznawanie samemu i czasami tylko gdzieś tam doczytywanie, bo tak zupełnie bez doczytywania, bez zapoznawania się z informacjami, to też możecie nie zauważyć, jak dużo mechanizmów jest w tej grze. Jest naprawdę skomplikowana rzecz. Znaczy, skomplikowana to może źle brzmieć tak, że trudno się w nią gra, ale ona ma dużo takich mechanizmów, które niekoniecznie zawsze od razu poznamy, a później jak doczytamy, to zauważymy, że kurczę, to rzeczywiście funkcjonuje, to tak działa, są pewne zależności. Także to jest jedna z tych gier, która jest właśnie fajna, jak lubicie grać poza grą. Czyli gracie sobie w domu, poznajecie, a później idziecie do roboty, macie na przykład 20 minut przerwy, jecie sobie kanapkę i przy okazji czytacie coś tam wiki, coś tam poznajecie, prawda? Czyli granie poza grą. Jedziecie do domu w tramwaju i myślicie sobie, co bym zrobił, może bym coś sam zbudował, a co był ten krasnal? I patrzycie sobie na telefonie, co ten krasnal robi, prawda? Także takie granie poza grą, ja to właśnie lubię. I fajnie, że takie gry są.
Często widzimy tą postać, ale mamy 9 postaci. Ja odblokowałem 7. 7 się odblokowuje na podstawie długości grania, doświadczenia teoretycznie. To chodzi po prostu o to, ile dni ile w grze przeżyjemy. Bodajże ostatnia postać to jest 80 dni w grze. Czyli na przykład tą postacią przeżyję 5 dni, kolejną 10, to mam 15 i tak ogólnie muszę przeżyć 80 dni, żeby odblokować te 7 postaci i te dwie są bonusowe, odblokowane w inny sposób. A ogólnie co? No to tak jak widać. Chodzimy, zbieramy rzeczy, zbieramy, na początek na przykład, zbieramy trawę, zbieramy patyki, zbieramy kamienie, krzemienie. Z tego możemy stworzyć pierwsze narzędzia. Tworzymy topór i tworzymy kilof. Za pomocą tego możemy zdobyć dodatkowe materiały i zbudować jakieś pierwsze maszyny. Możemy zbudować pierwsze ognisko, które przy dobrym rozpaleniu nie podpala okolicy i łatwo się je rozpala, nie trzeba zużywać tyle surowców na jego rozpalenie. No i później cały czas to jakoś rozwijamy, dobudowujemy pewne elementy naszego obozu. Jest to fajne. No i jeszcze noc. W grze ważnym elementem jest noc, bo raz, że w nocy musi być źródło oświetlenia. Jeżeli go nie ma, pojawiają się stwory, które nas zabijają praktycznie na raz. Nie możemy się przed tym obronić. Jeżeli nie mamy źródła światła, jesteśmy w totalnej ciemności, nie możemy się obronić przed zagrożeniem. Nawet gdybyśmy chcieli, nawet gdybyśmy machali tym mieczykiem, czy co tam chwilowo mamy, nie jesteśmy w stanie obronić się, po prostu nas zabija. Z kolei, nawet jeżeli mamy źródło oświetlenia, to nasza statystyka psychiki, czyli obłędu, się zmniejsza. Jeżeli ona spadnie nisko, to pojawiają się zjawy, a jeżeli spadnie, no, załóżmy poniżej bodajże 20%, ale nie wiem czy dokładnie, nie, chyba niżej, chyba poniżej 10%, to te zjawy robią się materialne i nas atakują. Także gra wciąga. Co ciekawe, ja do gry miałem dwa podejścia. Jedno, kiedy gra pokazała się w plusie, zagrałem z dwa razy. Dwa razy zagrałem, zabiło mnie coś. Tak sobie pomyślałem, no tak sobie. Tak sobie zostawiłem tą grę i ona była sobie na dysku. Za każdym razem jak sobie robiłem porządki i coś usuwałem z dysku, żeby coś innego zainstalować, z dysku konsoli PlayStation 4, to jakoś tą grę zostawiałem. Między innymi dlatego, że to jest gra twórców Shanka, Klei Entertainment, czyli również Mark of the Ninja, czy Torchlighta dwójki, czy Invisible Incorporated, także jest tego trochę i oni mają bardzo, bardzo fajne <clears throat> pomysły. Tak sobie myślałem, coś tam musi być. Kiedyś do tego jeszcze wrócę. No i wróciłem. I na tyle mnie złapało, że nawet zakupiłem wersję gry na Androida. Moja dość stara Xperia Z, czyli pierwsza Xperia Z. Nie Z1, tylko Z, zwykłe Z. Nawet to ciągnie, nawet fajnie to chodzi. Oczywiście zagranie w tą grę na telefonie tylko potwierdziło to, co mówiłem na piwnych bąblach, że granie na telefonach nie wyprze grania na konsolach przenośnych. Sterowanie, po prostu sterowanie. No, na tym ekranie dotykowym nie zrobisz tego, co byś chciał na klawiszach. No nie da się. Oczywiście granie na komórkach może być popularniejsze od grania na konsolach przenośnych, ale nigdy nie będzie wygodniejsze i nigdy w oczach graczy dużo grających nie będzie tak, że mając taką samą grę na komórkę i taką samą grę na konsoli przenośnej wybierzesz komórkę. No nie wybierzesz. Ja przynajmniej nigdy bym nie wybrał. Gdybym miał na przykład Vita i miał Don't Starve na Vita, to nigdy bym nie sięgnął po telefon, bo grałbym na Vicie. Ale jeżeli załóżmy, że nie macie Vity, nie macie sprzętu, na którym możecie grać w Don't Starve, bądź po prostu jest tańsza, znaczy nie wiem jak coś słyszałem, ale nie sprawdzałem tej informacji, że ma wyjść, bądź jest na 3DS-a, ale tam pewnie to będzie to droższe, bo na Androidzie aktualnie kosztuje 15 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Także niedużo kasa, a jeżeli ktoś się wciągnie, ja się wciągnąłem naprawdę, to 15 zł można wyłożyć, bo jest naprawdę fajnie zoptymalizowana. Gry na Xperia Z, mimo wszystko te nowe, już tak sobie. Tak sobie, jest to taki margines już aktualnie, a Don't Starve chodzi. Także co? Tyle. Ostatnio zapomniałem ocenić Rainbow Sixa, który spokojnie może dostać jakieś 4x4, a Don't Starve ja bym dał 3 na 4. Jest to dobra gra. Naprawdę dobra gra, można się wciągnąć. Brakuje mi jednego elementu. Elementu, którego jeszcze nie do końca skosztowałem, bo chodzi o to, że wraz z każdą śmiercią nie dostajemy bonusu za czas, który poświęciliśmy na granie. Jest oczywiście bonus za to, że my się uczymy, że my zdobywamy wiedzę, nie nasza postać, nie nasza gra, ale szkoda, że za każdym razem musimy zaczynać od totalnego zera, bo moim zdaniem powinno być coś, co daje nam tak jakby progres. Co sprawia, że każde podejście, zaczęcie od początku jest łatwiejsze i możemy łatwiej dojść do pewnego momentu w grze. Tak nie jest, szkoda, I to bym naprawdę zmienił, bo ja nie jestem zbyt wytrwały, jeżeli chodzi o roguelike'i, więc myślę, że nie przejdę gry, bo grę podobno można przejść. Ja podejrzewam, że gry nie przejdę, aczkolwiek sprawia frajdę, sprawia radość i możecie spróbować. Jeżeli macie tak jak ja, że gdzieś tam dostaliście w plusie i nie graliście, to mimo wszystko spróbujcie, warto. Także 3 na 4, tyle. I co? I kończymy. Ja bardzo serdecznie dziękuję Tobie, Majs, za wsparcie na Patronite i innym również dziękuję. Dziękuję za oglądanie. I co, tyle, nie? Tak. No, to zdrowie na koniec. Trzymajcie się. Na razie.